Cześć, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o takim temacie Scrum wszędzie, w pracy, w domu i w urzędzie, czyli Scrum w marketingu, Scrum w produkcji, Scrum w sklepach, Scrum w szkołach, no w ogóle wszędzie Scrum. Jest taki wątek, nie jest szczególnie nowy, on już się przewijał wcześniej. No a ja do tego pomysłu, do tego wątku podchodzę no troszkę sceptycznie. Wydaje mi się, że zupełnie inaczej niż większość ludzi, którzy przez te lata się Scrumem zajmowali. I dlatego chcę o tym opowiedzieć, bo mam nadzieję, że to inne podejście może być ciekawe. Otóż podchodzę do tego sceptycznie z kilku powodów. Pierwszy powód jest taki, jaka jest historia tego czegoś, co nazywa się Scrum. Historia tego czegoś, co nazywa się Scrum, jest taka, że powstało to sobie w latach 90., czyli no już jakiś czas temu, w zespołach, które budowały oprogramowanie. Budowały to oprogramowanie obiektowo. Jakąś tam rolę w tym odegrał archaiczny, acz ważny w historii rozwoju oprogramowania język Smalltalk. I te zespoły właśnie budowały sobie software i one go budowały w warunkach trudnych. To znaczy trudnych w tym sensie, że były to niełatwe projekty, takie projekty, w których cały czas to funkcjonowało jeszcze w paradygmacie projektu, czyli w paradygmacie budujemy, oddajemy, wdrażamy, tyle tylko, że było na to mało czasu. Były problemy i tak dalej. I jednym ze sposobów, znaczy tym, co spróbowali Schwaber, Sutherland i zespoły, z którymi pracowali, no to było użycie empirycznego podejścia, iteracji i tak dalej, i tak dalej. Warto zauważyć, że takie podejście stało się możliwe również dzięki temu, że pojawiły się pewne techniczne rozwiązania w inżynierii oprogramowania, które to umożliwiały, a w szczególności umożliwiały relatywnie częste i relatywnie automatyczne tak zwane integrowanie, czyli skompilowanie różnych tam kawałków oprogramowania w jedną działającą całość relatywnie automatycznie, a nawet pojawiły się automatyczne testy, co wcześniej nie miało miejsca na większą skalę. Więc cała historia Scruma związana jest z softwarem. Można zatem powiedzieć, że jest to metoda, która wytworzyła się w świecie tworzenia oprogramowania, a zatem do niego pasuje. Czy można ją jeden do jeden przenieść do innych światów? Wątpię. Między innymi dlatego, i to jest drugi ważny powód, że Scrum jest Posiada taki element, który w zasadzie jest osiągalny wyłącznie w oprogramowaniu. Tym elementem jest inkrement, czyli przyrost. Scrum jest zbudowany do czegoś, co ma taką dziwaczną, ciekawą cechę, że jednocześnie naraz może być czymś, co jest tworzone w iteracjach, rozwijane, dodawane są do tego kolejne rzeczy i jednocześnie to coś jest działającym gotowym produktem. Czyli mamy coś, co jest w stanie być done, czyli zrobione relatywnie często, gdzie relatywnie często oznacza, no jeżeli byśmy się trzymali stricte wytycznych Scrum Guide'owych, oznacza nie rzadziej niż raz na miesiąc, tak? Co za tym idzie? No, poza softwarem ciężko mi jest znaleźć takie obiekty, które miałyby taką cechę. Właściwie prawie wszystko w świecie materialnym no ma taki charakter, no, że jest zrobione i potem już jest, tak? I zarazem ma taki charakter, że póki nie jest zrobione, to nie nadaje się do użytku, bo jest dopiero w trakcie. Czy to można odnieść do takich rzeczy jak proces nauczania, powiedzmy? No, pewnie można. Jest taki pan, który wymyślił Edu Scrum, no ale tutaj zaraz dojdę do drugiego powodu. Dlaczego, powiedzmy, ten pan mógł go wymyślić? W każdym razie bardzo trudno jest znaleźć coś takiego. I dlatego próby zastosowania Scruma 1 do 1 moim zdaniem nie mają sensu po prostu. Ale jest drugi wymiar tego. Zresztą drugi wymiar tego jest taki, że Scrum jako metoda powstał, no jak to podkreślałem, powstał w świecie tworzenia oprogramowania. I stamtąd też wywodzili się w większości ludzie, którzy się tym zajmowali. Oni oczywiście czerpali z inspiracji, które pochodziły z innych miejsc. No i taką inspiracją dosyć ważną w Scrumie jest Takeuchi Nonaka i New New Product Development Game, czyli product development, rozwijanie produktów ogólnie rzecz biorąc. Inną inspiracją ważną jest cały nurt myślenia Lean, który jest związany z wytwórstwem takim przemysłowym, manufacturing. I owszem, jako inspiracja zatem jestem pewien, że Scrum może być użyty jakby, może służyć jako inspiracja dla ludzi, którzy pracują w innych domenach niż software. To z całą pewnością. Tak jak ci, którzy pracowali w software'ze, inspirowali się tym, co czy w jaki sposób zarządzano w przedsięwzięciach bardziej przemysłowych, tak samo ci, którzy pracują w innych branżach, mogą się inspirować Scrumem. Ja mam tylko wątpliwość, czy ci, co zajmują się softwarem, czy zajmowali się softwarem dużą część swojego zawodowego życia, jak nie przymierzając ja, powinni rzeczywiście iść i na przykład mówić marketerom, nauczycielom i innym tego typu ludziom, jak oni mają swoją pracę wykonywać. To mi się wydaje, delikatnie mówiąc, wątpliwe i prawdę mówiąc, doszukuję się tutaj raczej chęci konsultantów do znalezienia sobie nowego rynku na to, co sprzedają. Troszkę według tego wzorca, że jak jedyne, co mam, to młotek, to wszystko wygląda jak gwóźdź. Więc jak jedyne, na czym się znam, to Scrum i Agile, to wszystko wygląda jak coś, co można zrobić w krótkich sprintach. Natomiast dużo bardziej bym się tego spodziewał, no właśnie po takich historiach jak EduScrum, bo EduScrum nie powstał w ten sposób, że konsultant od software'u przyszedł do szkoły, tylko powstał w ten sposób, że nauczyciel chemii się zainspirował Scrumem i wymyślił coś, co jest do jakiegoś stopnia na nim oparte i ponoć sprawdza się w edukacji. Czy się sprawdza, to ja nie wiem, bo nie miałem jako bezpośrednio kontaktu. Natomiast mam większą wiarę, że coś takiego się może sprawdzać, skoro wytworzył to ktoś, kto w tym pracuje. Tak? Czyli wie jak ta branża, jeśli tak można powiedzieć, ten sposób funkcjonowania działa i dodatkowo no, może z tym eksperymentować. Czyli ten EduScrum, zanim został przez swojego twórcę opublikowany, już tak się znęcam nad tym przykładem, ale pokontynuujmy go, no miał jako nauczyciel, że tak powiem, do dyspozycji klasy, uczniów i tak dalej i mógł troszkę tą metodę wyeksperymentować, posprawdzać, przeewoluować, doprowadzić do stanu, w którym ona się nadaje do opublikowania i pójścia z nią dalej. Czyli w pewnym sensie mógł powtórzyć ten proces, który wykonali Sutherland, Schwaber i ich zespoły lata, lata temu, gdzie czytali właśnie różne referaty, różne książki, inspirowali się tym, przenosili pewne elementy do świata software'u, gdzie one się sprawdziły. Pewnie inne się nie sprawdziły, ale my o tym nie wiemy, bo oni w toku eksperymentów po prostu je odrzucili, tak? Lub odrzucili je nawet bez eksperymentów. Od razu uznali, że do elementu pod tytułem software nie pasują. Więc podsumowując, ja bym bardzo ostrożny był z tym pomysłem, że Scrum Everywhere. Raczej bym zachęcał tych, którzy pracują w tym everywhere, w różnych innych branżach, żeby sobie czytali i się inspirowali. Natomiast no, zachęcałbym raczej do samodzielnych eksperymentów. O tak to ujmijmy, bo myślę, że ludzie od software'u świetnie znają się na software'ze, ale niekoniecznie świetnie wiedzą, jak zarządzać produkcją zabawek albo, no nie wiem, stadniną koni. To taki nieprzypadkowy przykład, bo miałem okazję kiedyś poznać pewną panią, która przepracowała całe życie w IT, po czym kupiła sobie stajnię, bo to jest jej pasja. No i jak zaczęła nią zarządzać, to się przekonała, że znane jej metody kompletnie nie działają. I To było dla niej ciekawe i opowiedziała mi o tym i dla mnie to też jest ciekawe, bo ja osobiście nigdy z żadną stajnią nic wspólnego nie miałem, temat mnie nie interesuje, więc dzięki temu miałem okazję jakiś wgląd mieć, no właśnie, w zupełnie inny świat, w którym metody zarządzania, podejścia i w ogóle wszystko, co my znamy, po prostu nie działa. Więc warto mieć to na uwadze, że pewne rzeczy specyficzne dla naszej branży niekoniecznie są do przeniesienia 1 do 1 do branż innych i my niekoniecznie dobrze to wiemy, które to są, bo my tych innych branż tak dobrze nie znamy. Tyle w temacie Scruma wszędzie. Zachęcam do inspiracji. Pozdrawiam.